You too, sir.
No i teraz śmiga.
Potential B C C barricade hostage situation.
Moving clear. Going red.
Dobra. Tylko, ale to, no chyba śmiga, co? Czy ja mam jeszcze coś sprawdzać? Jeszcze tylko sprawdzę, czy dźwięk.
Kocham krampersy.
Czy to gra jakiś dźwięk wyda? Raczej ciężko. Ja to już oleję dzisiaj. Critical, critical error. Mayday. Dobra, to jeszcze raz. Po raz osiemdziesiąty ósmy. Powinno być dobrze w końcu. Oj, oj, oj. Sierra. Dobra, widzę, że dźwięk jest. To ja sobie już przełączę tutaj na... Tutaj na to. Potem na to. Mam nadzieję, że nie zjebałem. Co ty odpierdalasz? Aż ja kurwa próbuję, staram się. A ty lepiej już instaluj. Na wieczór. To się gra ta Radek na dwóch.
Multiple S W A T units responding code three.
Stack it up.
Gdzie to? Tu, tu mi to gra?
I have visual contact.
Tu mi dusza jest.
We have suspect contact.
Dobra. Będzie? Słuchaj, to jest na Gogu. Jakby co. Na Gogu to jest, a na Kinguinie znajdziesz jeszcze taniej ogólnie. Kod właśnie na Goga. Jakoś tak. Kinguin, pamiętasz to? No i da się grać na dwóch, ale to widzę, że nie da się streamować chyba, bo mi tutaj jakieś chyba errory, krytykale czy coś, nie wiem. Czarny ekran mam teraz, wy to widzicie jakieś S W A T cztery, a ja mam czarny ekran.
Ja uruchomię tą grę i wtedy włączę streama chyba, tak zrobimy. Bo ja widzę, że to inaczej nie, nie, nie da rady. A było, a było. Ogarniemy. A może teraz jeszcze raz włączę po prostu, zobaczymy. Bo już wiem, że wszystko działa i nie będę musiał wychodzić. Bo może przez to, że ja minimalizuję to, to, to się tak dzieje. Nie wiem. Fajna giera, tylko trzeba klawiszologię ci powiem ogarnąć. Jest dosyć skomplikowana, jak dla mnie. Um, ale dla mnie jest wszystko skomplikowane. Ty, no minimalizuje mi się sama teraz. Dobra, mam. Ja już coś widzę, a wy zaraz zobaczycie chyba.
Multiple SWAT units responding code three.
Moving, guys.
A jestem T V Live.
Czarny ekran póki co. Jeśli tak będzie dalej, to trzeba będzie wyłączyć i... O, nowy follow w ogóle, ty, kurde. Nie zauważyłem. Już nie mam tych dźwięków poustawiane, wiesz, bo to... Bo to trzeba się wkręcić, trzeba tutaj mieć... Dobra, chyba to tak nie da rady, widzę. Muszę wyłączyć streama, odpalić gierę chyba i wtedy. I tak też uczynię. Także do